Z okazji świąt Wielkiej Nocy składamy sobie wzajemnie życzenia. Pozwólcie, drodzy bracia i siostry, że i my, wasi duszpasterze i siostry zakonne posługujące w naszej parafialnej rodzinie, złożymy wam wszystkim, waszym rodzinom, waszym bliskim, zacnym gościom, którzy przeżywają wraz z nami te podniosłe uroczystości, najlepsze świąteczne życzenia. Życzymy wam, aby zmartwychwstały Chrystus nieustannie błogosławił wam i darzył potrzebnymi łaskami na każdy dzień waszego życia. Niech Maryja, nasza najlepsza Matka i Królowa, ta, która stała pod krzyżem i radowała się ze zmartwychwstania swojego Syna, niech nieustannie otacza was i waszych bliskich swoją czułą matczyną opieką, niech oręduje u Boga i wyprasza potrzebne łaski na każdy dzień życia. Zdrowych, szczęśliwych, błogosławionych świąt przeżywanych w atmosferze wzajemnej miłości, radości, pokoju i trzeźwości z całego serca wam wszystkim życzymy. Niech wam wszystkim Bóg błogosławi.
Tego życzy Chorzelów!
Panie kapłanów, królów i proroków, złota świątynia przybytkiem Twym.